Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Jeżeli chcecie wiedzieć, jakie są moje rozwiązania, jakie są moje wybory na tanie i fajne ubrania, to zostańcie ze mną na dłużej. Po pierwsze i najważniejsze są wyprzedaże, bo na wyprzedażach możemy naprawdę kupić dużo i kupić tanio, kupić rzeczy bardzo dobrej jakości w super niskich cenach, także na pewno nie możecie zapomnieć o tym kroku. Kolejny krok to są zakupy online, czyli przez internet. W internecie naprawdę jest teraz bardzo, bardzo duży wybór, dużo większy wybór niż w sklepach, dużo właśnie większy wybór niż w sklepach stacjonarnych, także koniecznie musicie zerkać na stronę internetową. Zachęcam, abyście kliknęli. Zobaczcie, ile tam jest wyboru, jeżeli chodzi o produkty z wyprzedaży. Następnie, co jest też bardzo ważne, są ciuchy klasyczne, jest odzież klasyczna. Tą odzież najlepiej i najbardziej się opłaca kupować na wyprzedażach. Kurtki, które są warte 1000 zł, możemy kupić za 500 zł, także to jest naprawdę rewelacja i to są rzeczy ponadczasowe, które starczą nam na bardzo, bardzo długi czas. Czy Wy też tak robicie? Jeżeli kupujecie kurtki, jeżeli w ogóle lubicie ciuchy ponadczasowe i kupujecie ciuchy ponadczasowe, proszę napiszcie mi pod filmikiem o tym, bo ja to uwielbiam i wtedy możemy tylko i wyłącznie kupować dodatki sezonowe, a korzystać z ciuchów ponadczasowych, korzystać z odzieży ponadczasowej. A przechodząc do dodatków, <laughs> chciałam właśnie wspomnieć o dodatkach, ponieważ dodatki są tutaj również bardzo ważne i warto je kupować na wyprzedaży, ponieważ wtedy są tanie i możemy je bardzo też często zmieniać. Także ja najczęściej właśnie kupuję na wyprzedażach dodatki i zachęcam, żebyście zerknęli sobie tutaj w prawym górnym rogu, tam jest naprawdę masa dodatków. Kolejny krok to pielęgnacja. Jeżeli już wybieramy rzeczy, które kosztują dużo więcej, jeżeli to są produkty ze skóry naturalnej, czy też nawet nie, ale z dobrej jakości materiałów, czy też tak, dobrej jakości materiałów, najważniejsze jest to, żebyśmy o nie dbały i je pielęgnowały, wówczas zostaną one z nami na długie, długie lata. Także pamiętajmy o tym, żeby swetry wywijać na drugą stronę podczas prania, żeby prać je w odpowiedniej ilości stopni, żeby kurtki dawać do czyszczenia, a buty pastować. Także to jest kilka moich porad. Dajcie proszę znać pod filmikiem koniecznie, jakie są Wasze triki, jeżeli chodzi o wyprzedaże, jak Wy pielęgnujecie swoje ciuchy. Proszę, czekam na Wasze odpowiedzi. Subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście ciekawi, jakie będą następne tematy. Proszę piszcie, co Wy chętnie byście oglądali. Dajcie mi znać proszę pod filmikiem. Trzymajcie się cieplutko, do następnego filmu. Pa!